Witam Was serde- serdecznie, z tej strony Pasywne Zarabianie. Jeżeli jesteś po raz pierwszy na moim kanale, to oceniam różne aplikacje oraz różne strony, które oferują nam zarobek. Także jeżeli zainteresowałem Cię chociaż w małym stopniu, zostaw subskrypcję na kanale, aby być na bieżąco, tak? A teraz przechodzimy do dzisiejszego odcinka. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wypłacam z aplikacji CryptoTab, która już pojawiła się kilka razy na moim kanale. E, chciałbym Wam po prostu pokazać, że ta aplikacja nadal wypłaca i że jest naprawdę warto, e, żeby po prostu kopać na tej aplikacji, tak? E, tak więc no... E, aha, nie pokazałem, nie pokazałem Wam. Mm. Udało mi się wykopać trzydzieści trzy tysiące satoshi i to jest równe, e, no już liczę, liczymy dziewiętnaście dolarów, tak? Także przechodzimy withdraw B T C. Yy, tak, mój adres Bitcoin, Bitcoina jest już tutaj wpisany. Wpisujemy sobie, yy, wypłacę całość trzydzieści trzy. Aha, bo tu chyba trzeba chwileczkę, albo to się robiło tak, trzy, trzy, dziewięć, cztery, tak. Przechodzimy niżej, nie jestem robotem. Ojej, o, nie jestem robotem i withdraw. Mm. Ok, czyli jak tutaj tak to nie działa, to trzeba chyba wpisać zero kropka zero zero zero. Tą całą wartość tutaj trzydzieści trzy, trzy, dziewięć, cztery. Może tak to zadziała, nie jestem pewny. Bo generalnie to jest wypłata od <clears throat> dziesięciu tysięcy satoshi. Withdraw. O, tak, trzeba wpisać całą wartość. Jak widzicie, e, confirm e, withdrawal. E, no i dostałem e-maila po prostu na, znaczy, no e-maila dostałem po prostu mm, z linkiem potwierdzającym, także jeżeli mi przyjdzie wypłata, to oczywiście nagram e, później kolejny taki filmik i wstawię, także e, do zobaczenia za prawdopodobnie kilka dni. Także witam Was po krótkiej przerwie. Dla Was to sekunda, a u mnie kilka dni, e, ponieważ szóstego maja tutaj, jak widzicie, e, zrequestowałem po prostu mm, wypłatę, no i po kilku dniach mi przyszła. Także e, niestety nie miałem kiedy nagrać ogólnie odcinka wcześniej, bo miałem swoje, no, życie po prostu, powiem tak. E, miałem inne sprawy na głowie i nie miałem czasu, żeby nagrać, tak? Ale już jestem. E, jak widzicie, wypłaciłem trzydzieści trzy tysiące satoshi. Przejdziemy sobie teraz do mojego konta. Zalogujemy się. Oj.
Zalogujemy się. No i jak widzicie, mam dwadzieścia cztery dolary. Dostałem, mm, o tutaj, wczoraj dostałem trzydzieści trzy tysiące satoshi, także e, bardzo polecam tę aplikację, nadal wypłaca, także e, rejestrujcie się z linku podanego w opisie, kopcie razem ze mną i zdobywajcie po prostu satoshi, póki jeszcze ta aplikacja istnieje, tak, bo może być kiedyś tak, że po prostu w magiczny sposób zniknie i nie będziecie mogli zarobić nic. Także gorąco polecam, bo naprawdę szybko się zdobywa tutaj y, satoshi. Wystarczy, że będziecie mieli jeden telefon i możecie zacząć kopać sobie, tak? Także dzięki Wam serdecznie za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku i przepraszam ogólnie Was za to, że tak mało odcinków teraz się pojawiało, ale nie było jakby żadnych nowych aplikacji ani pomysłów, co nagrać, także no mam nadzieję, że to się wkrótce zmieni, tak? Także dzięki Wam serdecznie za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!